Mam na imię Kara.
Nazywam się Connor. Mam na imię Markus. A to nasza historia.
Oto moja historia.
Siema, z tej strony Norman, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Detroit. Wracamy do naszego Connora. Niestabilność programu nam cały czas rośnie. Pogódź się z porucznikiem Andersonem. No musimy, musimy, bo kuźwa mamy z nim na pieńku i to ostro, nie? Jak tam się podobał ostatni odcinek? Podziało się trochę, co? Było strasznie i w ogóle, ale znaleźliśmy Jericho. Zobaczymy, co tam będzie dalej z tym Jerychem. Czekajcie, sprawdźmy, żeby nas tutaj nic nie rozjechało. Dobra. O, możemy go przeskanować. Kto to jest? Pedro, bezrobotny, kartoteka, udział w nielegalnych grach hazardowych, oszustwa. Mhm. Dobra, musimy pogodzić się z Hankiem. Dobra, jest okej. Jest lepiej niż było, nie? Hamburger, 1680 kalorii. Powinniśmy porozmawiać z nim o cholesterolu. Dobra, rośnie, spoko, jest okej.
<laughs> Hank jest zajebisty. <laughs> Hank jest zajebisty, nie? Jest taki bezpośredni, że szok, nie? No dobra, musimy poruszyć i ten temat, no. No mieliśmy, no. Powiedzmy prawdę. Dobra, stosunki znowu się polepszyły. Więc jest okej. Myślę, że nam się udało zdobyć jego zaufanie, choć trochę. No zastanawiam mnie, co tam się stało z Hankiem i androidami, że on ich tak nie lubi właśnie. Było widać, że to było strasznie... Było dla niego strasznie jakieś tam niezbyt miłe wspomnienie. No być może dowiemy się tego później.
Hank tam z buta od razu. Nie pierdzieli się. Dobra, wchodzimy. Co to za rudera jakaś? Kryjmy się tutaj. Wypytaj podejrzanego. No dobra, ale gdzie jest ten podejrzany? Tu nie mamy nic. Potwierdź, że podejrzany jest defektem. Znajdź przyczynę hałasu. No dobra. Kurtka wojskowa. Poczekaj, poczekaj, Hank. Zaraz tutaj ogarniemy to. Tutaj mamy coś jeszcze. Rupert Travis. Podrobione. No poczekaj, Hank, co się tak niecierpliwisz? Zaraz. Ogarnę to ci. Co za gołębie? Pan. Troszczy się o dzikie zwierzęta. Android, który troszczy się o zwierzęta. No proszę. Kto by się spodziewał? Nie je. Czyli no na pewno to jest android. Czy mamy tutaj coś jeszcze? Jeszcze jest coś tam. UFD? Pieprzać ptaki. Co to jest? Plakat farmy miejskiej. Uprawy w sercu miasta. Okej.
Jeszcze gdzieś tutaj jest jedna... O, jest. Niedawno ruszany. Co to jest? Książeczka? <clears throat> Jakiś labirynt. <laughs> Nie wiem, co za odpowiedź, nie wiem. Dioda leży. Czyli wyjął sobie diodę. Podejrzany jest defektem. Ten jak zwykle wszystko liże, nie? Niebieska krew. Czy zaginięcie, ok. Era 9. No, czyli mamy 100% defekta. Jak on to szybko tak policzył? Czekajcie, czekajcie, bo tutaj coś jest. Coś, co mi się nie podoba. Niedawno ruszany, ptasie odchody, ok. Wciąż wilgotny, niedawno używany. Zróbmy rekonstrukcję. Podejrzany był tu niedawno. I to był ten hałas. Podejrzany pobiegł do salonu. Czyli on może jeszcze tu gdzieś być.
Dobra, tu mamy kolejną wskazówkę. Stacja odchody, brak odcisków palców. To wiadomo, bo to jest Android, nie? Ślad poślizgu świeży. Niedawno złamany. Metalowy hak. Mamy kolejną rekonstrukcję. Aha. Okej, to może to był ten hałas jednak. Czekajcie, tu gdzieś jest wskazówka, jest tam. Podejrzany usłyszał, jak wchodzimy. A, tu cię mam. Podejrzany wciąż tu jest. O kurde, będą quick time eventy. No zobaczymy, jaki Connor umie parkour. Gdzie on jest? Tam jest. Łatwo, ale powoli, szybko, ale ryzykownie. Gdzie on powie, tu jest, dobra. Mamy go. O kurde, gdzie teraz? Tędy. O nie, tam miałem pobiec. O nie. Ominąłem drabinę. Ucieknie nam, no.
A, nie w tą stronę. Ale spoprałem. Jest. Co, Hank, ty to nie dasz rady, co? Za stary są takie rzeczy. Ale Connor nie. Ja myślałem, że w poprzednim odcinku to był parkour, nie? To, co tu się odpieprza, to już jest grubo. Nie ten guzik. Aj, się nie zdążyłem. Gdzie teraz? Tam? No sorry, Connor, no. Starałem się. Sorry. <laughs> Słuchajcie, no ale emocji to było, nie? Na odcinku. No było dzisiaj emocji w cholerę. No i były dwie ścieżki wyboru, albo go łapiemy, albo nam ucieka, nie? Tu stracono Roberta z oczu. No tutaj coś nam nie pykło, nie? Niestety. Ale 72% innych graczy też straciło Roberta. Wiemy, jak wygląda. No wygląda tak jak większość androidów z tego samego modelu, nie? Mam nadzieję, że jeszcze się trafi. Słuchajcie, no dzisiaj dużo emocji, bardzo szybki odcinek i bardzo fajny. Mi się podobał strasznie. Pamiętajcie o subie, lajku, subskrypcji. Udostępnijcie ten film dla większych zasięgów. I dzięki bardzo ogólnie za mega aktywność pod ostatnim odcinkiem. Było mega fajnie. No ten odcinek zrobimy taki krótszy, no następny może będzie dłuższy, zobaczymy. W każdym razie dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.